Andrzeju, ban dla wszystkich sportowców, kolokwialnie mówiąc, wychodzących pod flagą rosyjską. Moim zdaniem dobra decyzja. Wiem, Łukasz, że twoim zdaniem również jest to dobra decyzja.
Moim zdaniem niesprawiedliwe, ale potrzebne.
Potrzebne, zdecydowanie. Takie również jest moje zdanie. Chciałem poznać dokładnie.
Głosu rozsądku, panie Andrzeju.
Pod flagą rosyjską oczywiście, no to tutaj nie ma żadnych wątpliwości, że no ja mam natomiast wątpliwości, czy karać wszystkich. No, jak sami mówicie, no, jest tam wiele osób wśród sportowców, którzy są przeciwko wojnie. No ja patrzę tutaj też przez pryzmat na przykład tenisa. No, czym przecież czy Miedwiediew, czy te inne największe gwiazdy rosyjskiego tenisa, no czy oni są winni tej wojnie? No oni, dla nich to jest chyba też bardzo ciężkie, no bo przecież to, co Szakałowa mówiła, też przyjaźnili się z wieloma Rosjanami. No teraz ci, którzy tam zostali, mają inną perspektywę. No i teraz no co zrobić? Sportowcy dążą do tego, żeby coś osiągnąć i im często się to zabiera. Teraz, no, ja sam mam teraz wątpliwości. No, na przykład walka Canelo Alvarez z Biwołem. Biwoł całe życie swoje sportowe nastawiał głowę, walczył, żeby doczekać się takiej szansy jak walka z legendarnym Canelo Alvarezem. I czy z tego powodu, że jest Rosjaninem mieszkającym w Ameryce, czy można go tego pozbawiać? No, ja mam duże wątpliwości. Nie wiem, jak wy uważacie. No.
Ja uważam, panie Andrzeju, tak tu już absolutnie wychodząc z roli prowadzącego ten program, że to jest niesprawiedliwe, ale potrzebne.
Trudny problem.
Tak jak powiedziałem na początku, gospodarczo cały świat zabrał im chleb.
No,
Tak, okej, ale jeżeli zabierzemy jeszcze igrzyska, to chyba to jest jedna z niewielu dróg, które mogą powstrzymać tego szaleńca, jakim jest Władimir Putin.
Myślisz, że to powstrzyma się?
Naród i te wszystkie sankcje i głos, to co mówił TJ, głos rozsądku i głos prawdy mówiony właśnie przez takie gwiazdy, o których my tutaj rozmawiamy, może w jakimśkolwiek stopniu wpłynąć na decyzję o tym, aby zaprzestać tego szaleństwa.
No naród tak.
Już wpływa, bo już pojawiają się głosy, że nie było świadomości, że uderzy to w aktorów, w sportowców i tak dalej. Widocznie tak to musi być.